Siemano, z tej strony BartiPL, witam w kolejnym odcinku z tego, wiecie, tego czegoś. No, no. Dobra. Dobra. Nie wiem, co to robi. O, to jest fajne. Dam radę? Dobra, uznajmy, że dałem. Kurde. Nie mam. Jeszcze raz muszę. Ty, ale to mi chyba nic nie zabrało. Postaram się teraz to przejść, muszę jakoś taktycznie to zagrać. Dobra, jest lodówka na sam początek, czyli bardzo dobrze. 3, 4, 5.
Dobra, być git. No nie, te muchy. Dobra, idzie moło. Dobra. Dobra, ładuj, ładuj. Szybko. Dobra, nie mogę HP tracić, bo to jest za cenne. Dobra. Nie daję rady. Być git, jest, udało się nam. Dobra, cięcie. Dobra, jakby ktoś był ciekawy, czemu robiłem cięcie, żeby zarobić dużo tych pieniążków. Bo muszę sobie... O, mam całość. To dobrze. Dobra, dynamitów parę muszę kupić, tak do 7. Dobra, już mnie niestety nie stać na to. Aha. Dobra. Przejdziemy ten poziom, myślę, i kończę odcinek. Dobra. Coś łatwo idzie.
To jest dobre, to elektryczne to coś. Dobra, przesada. Ale to elektryczne to coś jest epickie. Tyle mogę powiedzieć. Mało idzie. Dadzą mi przeładować chociaż? Nawet mi nie dadzą przeładować. A to chamskie jest. Dobra, rzućmy to elektryczne i lodówkę. No i to jest cała robota, wam powiem tyle. Dobra, pójdzie parę dynamitów, bo dynamity tanie, a przydatne. O, prezent, dobra. Jest. Ale te elektryczne mi się przydadzą. Uuu, dobra, cięcie. Dobra. 5700. Dokupujemy do Uzi amunicję, bo to się naprawdę przyda. 5, 5. Dynamitów trochę. Dobra. Dobra, czekajcie. Ej, bo tu głupie piranie są, których ja nigdy nie lubiłem.
Jest naprawdę ciężko zabijać te piranie. Wierzcie mi. Dobra. Dobra, nie daję rady. Ja nie mogę, jak ja nie mogę tu trafić. Kameleon. Po co ja cię tu mam? Żebyś zabijał te. Dobra. Być git na razie. Lodóweczka. O, w jakim dobrym momencie z tą piranią. Dobra, jest git. Dobra, ja już myślę, że będę <clears throat> się z wami żegnał. Jak widzieliście, przeszedliśmy chyba dwa albo trzy levele, chyba od szóstego. To może nawet jeden, tylko dwa razy jeden powtarzałem. Dobra, tu pełno, tu pełno, jeden dynamit. Ulepszę sobie to. Teraz to już jest mocna broń. A za niedługo już będzie trzeba wyrzucić pewnie. Za niedługo będzie Flame Tower. A dobra, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Na razie. Cześć.